Dzień dobry kochani, witam Was w ramach porannego nagrywania z kawką na śniadanie. Przypominam, że poranek to dla każdego co innego, zatem witam Was prawie w południe. Dzisiejszy, kochani, odcinek zacznę od tego, że się Wam przedstawię, ponieważ po nagraniu tego pierwszego usłyszałam, że fajnie by było utożsamiać się z osobą, której się słucha. A, a jak już wiem, że to Ty, no to tym bardziej. Ja bym bardzo nie chciała, żebyście w stu procentach się ze mną utożsamiali, bowiem to będzie znaczyło, że wasze życie nie było do końca szczęśliwe, a przynajmniej część z tego życia, bo również nikomu nie życzę, żeby przeszedł i musiał przejść te ścieżki, które ja przeszłam i nie daj Boże założyć moje trampki. Dużo lepszych perspektyw Wam życzę i możliwości przeżyć i emocji, ale o tym gdzieś w trakcie. Co więcej, jedna z moich przyjaciółek w sieci pozamiatała i mnie wydała, nie wiedząc, jaki jest mój plan, bowiem jej nie poinformowałam. Zatem zobowiązana czuję się do tego, żeby się przedstawić mimo wszystko. Więc witajcie kochani, Baśka z tej strony, zwykła Kwiatkowska dwudziestego pierwszego wieku. Jak wiesz, kto to Kwiatkowska, to potencjalnie już jesteś do przodu. No i teraz o czym będziemy sobie dzisiaj mówić? Dzisiaj sobie pogadamy o tym, jak to kiedyś było lepiej. Materiałów w sieci jest zawsze o tym mnóstwo i faktycznie, czy było lepiej? Było inaczej. Ja jestem zacny rocznik osiemdziesiąt, cudowny rocznik uważam, ale ten rocznik również ma swoje przywary. Jestem dzisiejszym dorosłym średniowiekowym rodzicem, obywatelem naszego cudownego kraju. Jak usłyszycie gdzieś po drodze sarkazm, to tam, gdzie go będziecie słyszeć, to faktycznie on ma tam występować. A tak serio, lata osiemdziesiąte w Polsce na lata wychowania się były bardzo przyjemnymi latami. I dlaczego było może nie fajniej, a inaczej? My dzisiaj z sentymentem pewne rzeczy wspominamy, dlatego że to był w ogóle całkowicie inny świat. Dzisiaj możecie na różnych platformach internetowych podglądać w cudzysłowie, jak to było kiedyś, ewentualnie słyszycie opowieści swoich rodziców. No czasem bywa i dziad. Natomiast generalnie to były piękne czasy, faktycznie, ale to były też czasy, kiedy nie było nic. To były czasy, kiedy Warszawa była jaka była, bo w tym mieście się wychowałam i w dużej mierze w odcinkach będzie o tym mieście. To był cudowny czas po P R L-owski właściwie już dla nas w pamięci, bo jedni z nas pokoleniowo jeszcze pamiętają, co było przed. Ja pamiętam wiele, ale ja już byłam w tym lepszym czasie. Ja nie pamiętam lat siedemdziesiątych czy wcześniej i Nie opowiem Wam o nich, ale będziemy o nie zahaczać, dlatego że one były podwaliną dla naszych rodziców i dla naszego wychowania. I niezależnie od tego, czy wychowaliście się dekadę później, czy dekadę wcześniej, do mojego momentu, czyli do lat osiemdziesiątych, to było bardzo podobnie. Natomiast już chwilę później wystarczyła kolejna dekada, zrobiło się jeszcze ciekawiej. Generalnie wychowując się na przestrzeni lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, nie wpadłabym na to, że za trzydzieści lat będę miała trójkę fantastycznych dzieci, będę rozwiedziona. <laughs> Chciałam mieć jakieś swoje życie, miałam pomysły na to życie, miałam plany, miałam perspektywy w głowie, a potem nastąpiło, jak z reguły bywa, zderzenie z rzeczywistością, ale jako nastolatek, młody człowiek wychowany w tamtych latach, ja w tej rzeczywistości pływałam, czyli odnalazłam się w każdym jej momencie. W bardzo dużym skrócie opowiem Wam, co pamiętam z wczesnego dzieciństwa, bowiem tego jest niewiele. Natomiast jeżeli ktoś pamięta więcej, jeżeli ktoś pamięta dalej niż ja, to bardzo proszę, odezwijcie się, wpisujcie się w komentarzach. Będziemy mieć zajebiste tematy do rozmowy, bo te wspomnienia i te porównania bywają naprawdę ciekawe. Ja w większości wychowałam się na Żoliborzu, a właściwie w całości tylko w dwóch miejscach. Urodziłam się de facto na Mokotowie u moich dziadków. Bardzo wiele rodzin wtedy, tak jak i moja, były rodzinami P R L-owskich wojskowych bądź związanych, zresztą cały rynek pracy niemalże był państwowy, więc yy, każdy robił coś dla kraju. Działalność gospodarcza czy własny interes był cudem właściwie <laughs> i generalnie wtedy na tamtym etapie jeszcze nawet praktycznie nie istniał. Co pamiętam? Pamiętam piękną Kępę Potocką i spacery. Pamiętam ilość ogromną zieleni między osiedlami, która funkcjonowała. Pamiętam bardzo upalne i duszne lata z fantastycznymi burzami, kiedy ojciec lodowatą wodę wylewał na nas przez okno na podwórku, bo z tego podwórka nie chcieliśmy wrócić. I tak, tak jak widzicie czasem na zdjęciach, czas spędzało się z kolegami, ze znajomymi. Czas spędzało się na trzepakach, w piaskownicach, grając w pikuty. To wszystko jest, słuchajcie, prawdziwe. Tak się kiedyś spędzało wolne chwile. I człowiek nie myślał absolutnie o tym, żeby siedzieć w domu. Wręcz przeciwnie, dla nas karą było to, że rodzice kazali nam siedzieć w domu za karę. To była katorga. Jedyne, co mieliśmy ze sprzętów elektronicznych, to był, właściwie było radio, ewentualnie telewizor. U niektórych nieco później wystąpiło wideo, to było już wow. No i komputer Atari. Pasjonaci znają temat. Pierwsze Montezumy, pierwsze gry. I to akurat posiadali moi wujkowie pod Warszawą. Wtedy to była, nie była dzielnica praktycznie, miasta. To była wieś i to była naprawdę, słuchajcie, taka wieś, na którą my żeśmy gnali tak zwaną zieloną linią z Ronda Starzyńskiego na Pradze. Wołami się jechało daleko i długo, a potem jeszcze trzy kilo z buta. Ale to był też piękny czas. Um, każde wolne momenty, takie typu wakacje, w większości wspominam właśnie u wujków w Nieporęcie. O, wujkowie byli tak zwanymi badylarzami, czyli posiadali szklarnie, kwiaty i wiecznie przy tym chodzili. Właściwie nie wyjeżdżali, bo trzeba było napalić w piecu, bo trzeba było to zadbać, ale oni posiadali wideo, posiadali komputer, posiadali motorówkę na Zegrzu, z nimi jeździło się na narty wodne, wtedy jeszcze na dziką plażę. Jeśli ktoś pamięta dziką plażę nad Zegrzem, pierwszą na wylocie i tą starą budę z zapiekankami po drugiej stronie jezdni, to tym bardziej pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj bardzo często narzekamy na brak mieszkania albo brak przestrzeni. A ja wychowałam się w pokoju z kuchnią na Kępie Potockiej właściwie i na piechotę chodziliśmy oglądać przez jeszcze wtedy budowaną trasę A K, jak buduje się nasze osiedle rodem z serialu Alternatywy cztery, tylko tu była Ruda, do którego bloku mieliśmy się przeprowadzić za jakiś czas. Dzisiaj osiedla rosną jak grzyby po deszczu. Wtedy naprawdę czekało się latami, absolutnymi latami i to była ścieżka przez mękę, żeby przydział na takie mieszkanie dostać. I absolutnie fantastycznie wspominam pokój z kuchnią na Bieniewickiej, gdzie wszyscy w czteroosobowej rodzinie funkcjonowaliśmy w jednym pokoju, a łazienka była właściwie w kuchni, bo w mieszkaniu była jedynie toaleta. Z przyjemnością wspominam wieczorne kąpiele w wannie, która była częścią stołu kuchennego i blatu, a którą po prostu się otwierało z blatu i tam się kąpaliśmy. Pamiętam mały czarno-biały telewizor Unitry i luksus, jakim później był Rubin. Pamiętam pranie ręczne i gotowane pranie na kuchni i luksus, jakim stała się pralka, która dzisiaj jest absolutnym must have w każdym praktycznie domu. Pamiętam, pamiętam moje przedszkole na Potockiej. To był koszmar <laughs> i większość z tego czasu, który tam spędziłam, w dużej części spędziłam pod biurkiem, siedząc zestrachana i przerażona wychowawczynią, która trzymała nad nami pieczę. Pamiętam również zajęcia plastyczne, na które chodziłam do jednego w okolicy Domu Kultury i wtedy nie pomyślałabym, że w wieku czterdziestu lat będę siedzieć z pędzlami w domu ze sztalugą i malować i realizować się artystycznie, chociaż zawsze czułam w środku, że jestem po prostu inna. Pamiętam moją pierwszą podstawówkę na Filareckiej przy placu Wilsona i to, jak to wtedy wyglądało i tą okolicę.
Pamiętam, że niezależnie od pogody, przez kawał drogi i cały park Lelewela musiałam piechotą gnać do szkoły, bo uwaga, samochód. Samochód to był luksus. To był absolutny luksus wtedy. Pierwszy samochód u nas pojawił się dużo, dużo później i to był ten maluszek w kolorze budyniowym. Jak pamiętacie, no to umówmy się, to było cudo. Ale nawet jak on się pojawił, nikt mnie nie woził do szkoły. Nie było telefonów komórkowych, więc nikt się nie zastanawiał nad tym, czy do tej szkoły dotarłam. Moi rodzice przyjmowali, że do niej dotarłam. Co więcej, miałam brata świętej pamięci już w tej chwili. O tym też później na pewno gdzieś się zahaczy. Brat dwa lata młodszy, więc to moim zadaniem było opiekować się młodszym bratem w dużej mierze. Niemniej do nowego mieszkania wreszcie przeprowadziliśmy się w dziewięćdziesiątym roku. To było szaleństwo, ja miałam wtedy dziesięć lat. To było absolutnie wymarzone i upragnione. Swój własny pokój, kawałek swojej podłogi, z małej klitki po prababci, bo tak wtedy dostawało się mieszkania, pokoleniowo w większości. Z małej jednopokojowej klity na parterze przeprowadziliśmy się do nowego budownictwa wtedy, wielkiej płyty, która rosła w Warszawie, do trzech pokoi z kuchnią i jeden z tych pokoi miał być mój. Ja byłam tak niesamowicie szczęśliwa. I pamiętam też swój zawód, kiedy okazało się, że będę nadal z bratem w jednym pokoju jeszcze przez jakiś czas, a w moim docelowym pokoju robimy na razie składzik rzeczy, bo przy przeprowadzkach sami dobrze wiecie, że jest mnóstwo grat. A potem raptem okazało się, że mój własny pokój ma być dla mnie nagrodą. Nagrodą za dobre wyniki w szkole, nagrodą za dobre zachowanie, nagrodą za cokolwiek, co zadowoli moich rodziców, a właściwie nie moich rodziców, tylko moją matkę. I widzicie, ja zawsze byłam ambitnym dzieciakiem, ale ambitnym na płaszczyznach, które mnie interesowały. Co dzisiaj uważam jest absolutnie normalne. Generalnie skupiamy się mocno i bardziej na tym, co nas interesuje. I to uważam jest absolutnie normalne. Każdy z nas ma jakiś plan, jakieś pomysły, jakieś marzenia. Znaczy, umówmy się, my wtedy chyba mieliśmy ich więcej, bo większość społeczeństwa porówno nie miała nic. Rynek pracy był głównie rynkiem państwowym i dzisiaj jako przedsiębiorca również uważam, że instytucja typu ZUS wtedy miała rację bytu, dzisiaj już jej nie ma. Wcześniej było tak, że jak kończyłeś szkołę, to właściwie po tej szkole miałeś jakiś zawód. No chyba że kończyłeś liceum, które było prestiżową opcją i planowałeś iść na studia wyższe, co również było prestiżowe. Natomiast jeśli skończyłeś jakąś opcję szkoły zawodowej bądź technicznej, to po wyjściu z tej szkoły miałeś pracę właściwie. I tą pracę de facto poniekąd zapewniało ci państwo.
A oczywiście to nie było tak stuprocentowe, no ale generalnie jak miałeś jeszcze poparcie, ktoś cię polecił, oczywiście swoje trzeba było wypić, załatwić. Wiecie, sławne goździki, bombonierka, nie? Cofnijcie się do serialu Miś, polecam, bo to jest absolutny must have, jeśli ktoś chce zobaczyć faktycznie, jak wyglądały te czasy, albo ewentualnie Nienawidzę poniedziałku. To są dwie pozycje, które powinniście obejrzeć. I chociaż te dwie pozycje są komediami dzisiaj w kategorii filmowej, o tyle powiem wam szczerze, że w bardzo wielu przypadkach ta rzeczywistość właśnie tak wyglądała. Ona dziś wydaje nam się z perspektywy czasu zabawna albo nieprawdopodobna. Z sentymentem niektóre rzeczy wspominamy. Natomiast de facto tak to wyglądało. No i teraz jestem w tym wszystkim ja, która po skończeniu szkoły podstawowej, która umówmy się, że naprawdę poza bazą opiekuńczą i w podstawie nauczycielską, w sensie, żeby cię nauczyli dodawać, odejmować, a pisać, czytać i tak dalej, to niewiele wnosi do naszego życia. I żebym nie wiem jak kuku w tej chwili zrobiła nauczycielom z podstawówki albo później ze szkoły średniej, doesn't matter. To bardzo was przepraszam, ale tak naprawdę szkoła do niczego więcej nie służy. Może ewentualnie budziła w nas pewien format ambicji. Natomiast tak naprawdę mam czasem wrażenie, będąc dzisiaj rodzicem, że szkoła miała realizować ambicje naszych rodziców, a nie nasze już wtedy. A dziś należałoby chyba pominąć temat milczeniem, bo sama mam troje. Jedno na szczęście już skończyło w większości. I będąc rodzicem z dnia na dzień jestem coraz bardziej przerażona tym, co placówki edukacyjne sobą przedstawiają. Swoją drogą, dzieci były inne, my byliśmy inni. Dlaczego inni? Zostaliśmy tak wychowani w tamtym czasie, żeby mieć szacunek, ale system wartości był nieco inny. Tak naprawdę mam wrażenie, że wychowaliśmy się w dziurze pokoleniowej, właściwie w dziurze czasowej, bo w okolicach roku dwutysięcznego wszystko się zaczęło raptem bardzo dynamicznie zmieniać. I właśnie to jest jedna z rzeczy, które pamiętam z dzieciństwa. Szanowaliśmy dziadków, szanowaliśmy rodziców, ogólnie szanowaliśmy dorosłych, szanowaliśmy panią cukierkową, która z okna wychylała się, darła się na nas nielitościwie, jak za głośno krzyczeliśmy na podwórku, jak rozrabialiśmy. Ale zarazem rzucała nam cukierki, stąd jej przydomek. Zawsze z tego okna. Jak tylko nas opitoliła, to za chwilę dostawaliśmy słodycze. I chyba każde stare osiedle miało taką swoją panią cukierkową. U mojego byłego męża była Zuzanna. Zuzanna wiedziała o wszystkim, co się dzieje w okolicy i moja pani cukierkowa również. Znała każdego łobuziaka, każdego dzieciaka, który biegał po podwórku i wiedziała wszystko o wszystkich. Ale niezależnie od tego, jaka Zuzanna była, czy pani cukierkowa, to szanowaliśmy ją. Szanowaliśmy pokolenie naszych rodziców, szanowaliśmy nasze pokolenie jako dzieci zostało tak wychowane, że po prostu szanowaliśmy dorosłych. Niezależnie od tego, czym się zajmują, niezależnie od tego, jaki zawód wykonują. Cieszę się za każdym razem, kiedy widzę dziecko wchodzące do sklepu i mówiące dzień dobry. Były to czasy, kiedy każda impreza domowa, powiedzmy, w sensie imieniny, urodziny, a takich prywatkowych okazji zawsze się zdarzało wiele. Były suto zakrapiane, ale niech pierwszy rzuci kamień ten, kto w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych nie pił taniego wina w parku. Między innymi dzięki temu, że tak wyglądał wtedy ten świat, byliśmy bliżej siebie wszyscy. I owszem, dzisiejsze pokolenie nie wyobraża sobie funkcjonalności bez telefonów komórkowych, bez dostępności. A ja wam powiem, że na ten telefon to się wtedy czekało latami. Do tego wszystkiego telefon był stacjonarny. Zatem nasze młode lata wyglądały tak, że rodzicom mówiło się, gdzie wychodzisz, ewentualnie z kim wychodzisz i mniej więcej o której wrócisz. Darło się z podwórka albo dzwoniło domofonem, jeśli ktoś już mieszkał w nowszym bloku i domofon był. Więc tak naprawdę w dużej mierze nasze pokolenie wychowywało się samo, a właściwie wychowywała nas w kawałku szkoła, bo poza funkcją edukacyjną również miała taką funkcję, a nauczycieli szanowaliśmy. Wychowywali nas w domu rodzice, bo spędzaliśmy razem czas, wtedy kiedy mogliśmy spędzać ten czas, bo większość ludzi pracowała od ósmej do szesnastej. Resztę czasu spędzaliśmy z kolegami, ze znajomymi, poza domem, bo bez sensu było siedzieć w domu. W domu siedziało się za karę, albo wtedy, kiedy chorowaliśmy. Kiedy chorowaliśmy, to stada kolegów ze szkoły przewalały nam się przez dom i nikt się nie zastanawiał nad tym, czy się zarazi, czy się nie zarazi. Po prostu zabierał notatki ze szkoły i przychodzili całymi ekipami. Więc generalnie, jeżeli zapytacie mnie, czy kiedyś było lepiej, było inaczej. I chociaż czasy były bardziej przyjazne kontaktom międzyludzkim, to miały swoje felery. Po pierwsze, nasi rodzice byli wiecznie zmęczeni. Absolutnie wiecznie zmęczeni po pracy, odpoczywający, dlatego my mieliśmy wiele czasu dla siebie. To miało wiele plusów oczywiście, bo poniekąd niejednokrotnie nie interesowali się naszym życiem, a my w ten sposób praktycznie wychowywaliśmy się bardziej czy mniej, ale sami. Te czasy również miały wiele minusów, bo bez flaszki nie załatwiłeś nic i To pokutowało bardzo, bardzo, bardzo długo. No i w sumie w niektórych kręgach do dzisiaj chyba pomstuje, choć potencjalnie coraz bardziej modnym jest nie picie, a nie picie. Ale kochani, nie zapominajmy o tym, że nieświadomym społeczeństwem jest dużo łatwiej kierować i manipulować niż w pełni świadomym. I niestety przykra prawda o naszym kraju jest taka, że bardzo w wielu przypadkach alkohol jest tańszy niż jedzenie. I byłam nastolatkiem, który faktycznie pił to tanie wino w krzakach i bardzo wcześnie nasze pokolenie w ogóle zaczęło sięgać po alkohol, bo on był w normie społecznej. Jestem również tak zwanym D D A, czyli dorosłym dzieckiem alkoholika. Ale moja rodzina nigdy nie była i nie wyglądała na taką typowo patologiczną, jaką my kojarzymy z obrazków patologicznych. Bowiem dzisiaj patologia odbiera się zupełnie inaczej niż wtedy. Ale jak już powiedziałam wcześniej, niech pierwszy rzuci kamień, ten to w tamtych czasach nie pił taniego wina w parku. Miałam tak naprawdę chyba jakieś czternaście trzynaście lat, kiedy mój ojciec pierwszy raz zabrał mnie na piwo. I nie było to nic dziko nadzwyczajnego. Na etapie szkoły średniej tu mogą mnie zamordować moi znajomi starzy. Od razu przepraszam was bardzo za ujawnienie naszych tajemnic częściowo, ale chyba na chwilę obecną nie mają one większego znaczenia. Urywaliśmy się ze szkoły ze skrzynką browara letnią porą. Jeździliśmy pod Warszawę nad wodę. Urywaliśmy się ze szkoły bez wiedzy naszych rodziców, bez elektronicznego dziennika. I jechaliśmy pić do znajomych. Śmiało można powiedzieć, że byliśmy pokoleniem, które bardzo wcześnie zaczęło pić, ale również bardzo wcześnie i szybko złapało świadomość na temat alkoholu. Przepiliśmy swoje, wypiliśmy i wyszaleliśmy poniekąd swoje. W sumie można by było powiedzieć, że przeimprezowaliśmy swoje na odpowiednim etapie życia. I widzicie, różnica między tamtym czasem a dziś, jeśli chodzi o używki, jest też przeogromną przepaścią. Wychowani z flaszką żytniej na stole poniekąd, tudzież innego alkoholu, piwiarni typu Pszczółka na Żoliborzu, jeśli ktoś pamięta, to pozdrawiam. Popijający po krzakach tanie wino, bo to było najtańsze. Jedyne co więcej mieliśmy w cudzysłowie dostępne, a też cichaczem było używane, to były papierosy i ewentualnie zielsko. I to było jedyne. Dziś niestety doznań mamy pełne spektrum dla naszych dzieci i dla nas samych. Jedna z książek, która Najbardziej zapadła mi w pamięć z lat młodości, a którą pochłonęłam jak gąbka i którą polecam de facto chyba wszystkim, bo wiele osób z mojego pokolenia również jej nie czytało, a młodzi nawet nie znają takiego świata. Była pozycja o tytule My dzieci z dworca Zoo. I pamiętam, że była to książka, która bardzo mocno mną wstrząsnęła, choć dzisiaj podejrzewam, że nie zrobi na nikim aż takiego wrażenia, ale miejcie świadomość tego, że kiedyś dostępność wszelkich używek była zupełnie inna niż jest dzisiaj. Uważam, że jesteśmy pokoleniem, które wychowało się w dziwnych czasach, w dziurze pokoleniowo-epokowej na przełomie cywilizacyjnym naszego kraju. Niesiemy ze sobą stare schematy, które staramy się zrywać, bo żyjemy już w nowym świecie. To właśnie nasze pokolenie leczy traumy rodowe w momencie, kiedy łapiemy świadomość, albo nie wiemy, jak sobie z tym radzić, kiedy tej świadomości nie mamy, a wiemy, że coś nam nie wychodzi. I wtedy wracamy do starych schematów. Tak czy inaczej, bardziej czy mniej w jakiś sposób sobie z tym radzimy. Nadal nie mamy nawyku terapii psychologicznej. Nie mamy tego nawyku, bo kiedy my dorastaliśmy, to psychologia w naszym kraju praktycznie nie istniała. Wszystko kierowane starymi schematami dążyło do tego, żeby człowiek był układny, żeby dziecko słuchało dorosłego. Ile razy słyszeliście w dzieciństwie, że ryby i dzieci głosu nie mają? Ile razy, kiedy byliście nastolatkiem i przechodziliście okres budowania swojej tożsamości, powiedziano wam, że jesteście niepokorni? Ile razy blokowano was tym, żebyście sprawdzali, testowali, próbowali? Ile razy usłyszeliście z ust swoich rodziców, dziadków, że coś nie ma przyszłości, coś jest bez sensu, albo że potencjalnie to wyjątkowo głupi pomysł. I powiedzcie mi, ile razy to samo przenieśliście na swoje dzieci? Ile razy płakaliście w poduszkę albo wściekaliście się do granic niemożliwości jako nastolatki, nie mogąc sobie z czymś poradzić? Jak często dorośli wtedy bagatelizowali wasze emocje i wasze problemy, a one były jak najbardziej prawdziwe na miarę waszego wieku i waszych możliwości, bo nikt nie nauczył was wtedy, jak sobie z nimi radzić. I zapytam jeszcze raz, ile razy to samo przeżywa wasze dziecko, czy przeżywało? Ile razy nie jesteście w stanie zrozumieć dzisiejszego pokolenia i utożsamić się z nim, bo w Jego funkcjonalność absolutnie nie odpowiada schematom, które macie w głowie. Jesteśmy pokoleniem, które wychowało się w czasach, kiedy musieliśmy sobie sami dawać radę ze sobą. Kiedy już nasze myślenie potencjalnie nie odpowiadało starym schematom, bo świat leciał do przodu. Kiedy buntowaliśmy się na to, co wtedy się wydarzało, bo ograniczało w pewien sposób możliwość naszego rozwoju. Szaleliśmy i wściekaliśmy się, kiedy pokolenie naszych rodziców bądź dziadków, nauczycieli ograniczało nasze możliwości, a my z uporem maniaka brnęliśmy siłą rozpędu w to, co chcieliśmy. I zamiast pomocnej dłoni na tamtym etapie dostawaliśmy tylko bana na każdym kroku. Chyba że potencjalne nasze plany, marzenia, chęci pokrywały się z tym, co przyszłościowo wyobrazili sobie dla nas nasi rodzice. I prawda niestety jest taka, że zgodnie ze schematami, które nam ówcześnie wpojono, łapaliśmy za używki, bo wtedy było łatwiej. Ile razy użyliście argumentu napij się, będzie lepiej? Czy kiedykolwiek zwróciliście uwagę w dorosłym życiu, z jakiego powodu pijecie wieczorem drinka, albo wino, albo idziecie na piwo? Czy zawsze jest to tylko opcja doraźna pod tytułem imieniny, urodziny, albo wpadliśmy na pomysł, że dzisiaj po prostu wieczorem sobie wypijemy piwo? Bardziej dla smaku i przyjemności niż po to, żeby pozbyć się obciążenia z ostatniego tygodnia pracy, pozbyć się frustracji, zmęczenia. Problem polega na tym, że dla naszego społeczeństwa i dla nas wychowanych w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych przez naszych rodziców w dużej mierze alkohol jest sposobem na odpoczynek, jest sposobem na pozbycie się problemów, które męczą nas przez ostatni tydzień pracy. Jest sposobem na zrzucenie frustracji, którą zafundował nam nasz szef, życie, codzienność. Jest sposobem na to, jak bardzo nie radzimy sobie ze swoimi emocjami i z rzeczywistością. A to, kochani, nic więcej, tylko wynieśliśmy z pięknych lat osiemdziesiątych. Przerażające jest to, że w dzisiejszym świecie dostępność wszelkiego rodzaju używek jest wręcz astronomiczna. A nasze dzieci, jak rozpędzone kule śnieżne, nie radząc sobie ze swoimi emocjami, bo niby jak miałyby sobie z nimi radzić, sięgają po nie, kiedy nie są w stanie poradzić sobie ze swoją rzeczywistością i ze swoimi emocjami. A potencjalnie jak miałyby Umieć sobie z nimi poradzić. Prawda jest taka, że trafić dzisiaj na dobrego psychologa, który nie tylko wyłuszczy wam i dojdzie do tego, gdzie jest problem, ale jeszcze pomoże wam go faktycznie rozwiązać, jest bardzo niewielka. Jedną z najtrudniejszych rzeczy jest pomóc samemu sobie, przerobić samego siebie. A wychowaliśmy się w kraju, w którym potencjalnie przerabianie samego siebie nie jest modne. Wychowaliśmy się w kraju, w którym panuje nadal masa schematów i masa spychania na bok problemu i izolacji. Co więcej, dzisiaj przeżywamy dodatkowo zderzenie z cywilizacyjnym, internetowym światem, który jest fajniejszy niż to, co nas otacza niejednokrotnie. I ciągniemy dalej nasze schematy jak wagoniki za sobą, przekazując je kolejnym pokoleniom. Bezradnie patrząc, jak nasze dzieci próbują dorastać, buntują się wobec nas, wobec wszystkiego naokoło. Nie rozumiemy, o co im chodzi, a oni nie rozumieją, o co nam chodzi. A co by było, gdyby po prostu usiąść i porozmawiać, nawet jeżeli zaowocuje to krzykiem i wyrzuceniem emocji? Co gdyby usiąść i po prostu posłuchać, a nie mówić? Co gdyby nie oceniać przez pryzmat swojego życia? Co gdyby przyjąć, że dzieci jednak mają głos i mają prawo wypowiadać własne zdanie? Dać im tą szansę, której my nie mieliśmy. Co jeśli pozwolicie dzieciom powiedzieć, co o was myślą i wyrazić im zdanie na temat waszej osoby? Co jeśli sami pozwolicie sobie na to, żeby nie być idealnymi? Czy zawsze musicie być idealni i perfekcyjni? I z tą myślą, kochani, już dzisiaj was zostawię. Do następnego odcinka. Dobrego tygodnia wszystkim życzę i niech wam się darzy.